A z nami już jest kolejny gość, jak we wtorek, to oczywiście pan doktor Jerzy Targalski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, kto wygra wybory w Stanach Zjednoczonych?
No w dalszym ciągu jestem przekonany, że wygra Trump. Ale oczywiście mogę się mylić.
Mówił pan to w zeszłym tygodniu, ale że jest pan przekonany, że Trump wygra. Sondaże pokazują przewagę pana Bidena.
No i co z tego?
No właśnie pytam się, co z tego wynika. Albo co z tego wyniknie.
Przede wszystkim nie, no nic nie wyniknie. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że system wyborczy jest inny. Ważne są głosy elektorów. W związku z czym może większość głosować na Bidena, a jeżeli większość elektorów będzie po stronie Trumpa, to Trump wygra. Ja przypominam, że poprzednie wybory Trump wygrał nie dlatego, że większość na niego głosowała, tylko dlatego, że miał za sobą większość elektorów. Każdy stan ma określoną liczbę elektorów, których wybierają wyborcy. I dopiero ci elektorzy wybierają prezydenta. Także jest to system pośrednich wyborów takich i tutaj to, do czego my jesteśmy przyzwyczajeni, czyli kto ma więcej głosów wyborców, to jest sprawa nie pierwszorzędna. No, tak bywa, że można wygrać wybory, mając mniejszość wyborców za sobą. To raz. Dwa. Trzeba zwrócić uwagę na to, kto robi sondaże. Sondaże robią zwolennicy Bidena, więc należy spokojnie czekać. I to wszystko.
Panie doktorze, wczoraj miał miejsce atak terrorystyczny w Austrii. Początkowo mówiono o tym, że jest to atak na synagogę. Teraz już w tej chwili służby austriackie mówią, że na razie nie ma dowodów, że był to atak antysemicki. Bardziej to wygląda na operację terrorystyczną. Czy pana zdaniem mamy do czynienia, bo przez pewien czas był spokój w Europie. Dlaczego akurat Austria pana zdaniem?
No przede wszystkim, co to znaczy atak terrorystyczny, a nie antysemicki. Po prostu terroryści islamscy wybierają cele i tymi celami mogą być synagogi, czy po prostu wspólnoty żydowskie, a mogą być wspólnoty chrześcijańskie. To jest sprawa drugorzędna. Po prostu w Austrii widocznie środki bezpieczeństwa osłabły, bo dawno nikogo muzułmanie w Austrii nie zamordowali. No i stąd wynik. Natomiast nie było żadnego okresu spokoju w Europie przede wszystkim. Cały czas są zamachy. Przypominam Francję w zeszłym czy tam 2 tygodnie temu, więc to nie jest tak, że był spokój. Po prostu raz w jednym, raz w drugim kraju, gdzie te środki bezpieczeństwa no, trochę osłabną lub ludzie się no, stracą, jakby to powiedzieć, czujność, tam dochodzi do zamachu. Dlatego, że ogólnie problem islamskiego radykalizmu, problem współżycia z muzułmanami nie został rozwiązany. Religia islamu zakłada, że niewiernych, czyli niemuzułmanów, trzeba podbić, wyrżnąć lub nawrócić. Czasami można im pozwolić, żeby jeszcze trochę żyli, jeżeli będą się opłacali. Więc to jest kwestia zasadnicza. Z islamem nie ma współżycia pokojowego. A próby francuskie wyhodowania islamu francuskiego no, były podejmowane już wielokrotnie i nigdy się nie udały.
Panie doktorze, jeżeli chodzi o Francję, to przecież prezydent Francji Emmanuel Macron powiedział bardzo wyraźnie, ostatnio to jest coraz bardziej zaostrzona retoryka jego na temat ograniczenia wpływów islamu we Francji. Czy jemu się to uda, pana zdaniem?
Oczywiście, że się nie uda, bo <laughs> problem polega na tym, że nie chodzi o retorykę, tylko chodzi o działania. <clears throat> Musiałby podjąć szerokie działania i radykalne. A radykalne działania przy takiej dużej grupie obywateli, już nie chodzi o mieszkańców Francji, którzy są wyznania muzułmańskiego, ale o obywateli francuskich, którzy są muzułmanami. Więc takie szerokie działania radykalne, które by pomogły z jednej strony, z drugiej strony musiałyby wywołać po prostu wojnę domową. Więc to jest tylko gadanie, jakieś spektakularne akcje typu zamknę ten czy inny meczet, ale systematycznego działania nie ma, bo musiałby na przykład zacząć pozbawiać, i to nie jednostki, ale tysiące obywateli francuskich, obywatelstwa francuskiego na przykład i deportować. I dokąd ich deportować?
Czy to jest w ogóle, czy jest to w ogóle możliwe? Czy jest to w ogóle możliwe takie zdecydowane działanie? Bo do tej pory to mieliśmy politykę multikulti. Jej efektem jest właśnie wzrost zagrożenia terrorystycznego, bo to trzeba wprost powiedzieć, że takie właśnie przymykanie oczy i przymykanie oczu na różnego rodzaju przestępczość rosnącą, to też jest powodem tego, że najpierw zaczęło się od drobnych kradzieży, później były coraz ostrzejsze łamanie prawa i skończyło się na atakach terrorystycznych i pozwolenie również pozwolenie, że emigranci napływali do tych krajów zachodnich.
No tak, ale takie właśnie szerokie działania są niemożliwe, bo to wymagałoby nie tylko akcji, powiedzmy sobie, represyjnej wobec części muzułmanów, ale także wymagałoby zerwania z poprawnością polityczną i wzmocnienia własnej tożsamości, a przecież cały czas mamy do czynienia ze zwalczaniem chrześcijaństwa, z udawaniem, że te wszystkie mordy i przestępstwa nie mają nic wspólnego z islamem, tak? Na przykład ukrywanie, że winni przestępstw są muzułmanami, więc to by wymagało całkowitego zerwania z dotychczasową polityką, a na to jest już za późno moim zdaniem. To musiałoby dojść do jakiegoś naprawdę dużego wstrząsu i o wiele większego niż tam zabicie 100 czy 200 Francuzów. Więc ja sobie tego w tej chwili nie wyobrażam, po prostu sprawy poszły za daleko.
Gdy kilkadziesiąt lat temu, gdyby ktoś powiedział o takiej zmianie, jaką mamy teraz, to nikt by w to nie uwierzył, a w tej chwili no, dzieje się na naszych oczach, dzieją się te rzeczy, że powoli społeczeństwo w Europie przejmuje islam. Czy pana zdaniem może we Francji dojść do takiej sytuacji, jak w Belgii, że więcej będzie obywateli z krajów muzułmańskich niż rdzennych Francuzów?
No nie, w Belgii nie ma większości muzułmańskiej. To chodzi o to, że są niektóre rejony, tak? Czy na przykład
Rejony, ja mówię tak, właśnie o tym właśnie mówię.
tak, ja myślę, że raczej dojdzie do podziałów, to znaczy zostaną wyznaczone jakieś rejony, gdzie muzułmanie będą w większości i tam się po prostu władza państwowa nie będzie wtrącała, dlatego że inne działania wymagałyby tak radykalnych kroków, I niebezpieczeństwo wojny domowej wtedy by istniało, czy raczej wojny między, no tak, domowej, bo przecież muzułmanie są obywatelami. Także raczej to widzę inaczej, raczej jako podział i wydzielenie pewnych obszarów, gdzie muzułmanie będą żyli po swojemu i tam się do tego władza państwowa nie będzie wtrącać.
I na tym musimy kończyć, ponieważ zbliża się koniec czasu naszej rozmowy. Bardzo dziękuję za opinię. Państwa moim gościem był pan dr Jerzy Targalski. Dziękuję bardzo.